Dzień dobry! Vlogowy wiosenny maj, vlogowy wiosenny maj, odcinek drugi, albo trzeci, albo czwarty, nie wiem, ale zaczynamy. Takieś wymarłe trochę to. Hop, hop. Mam nadzieję, że nie tylko mi się podobają te kosze tak ustawione. Dotarłem w takie miejsce. Tutaj. Tylko nie wiem, jak tu przejść przez to. Znaczy wiem, że przez to, ale nie chcę przez to. Piasek się rozstąpił. Mewa, dzień dobry.
Cześć dziewczyny, cześć chłopaki.
Co tam słychać?
Kładę dzieci spać, mąż coś robi, a wtedy robię nalot na wszystkie szafki ze słodyczami.
Siema, siema. Ja ostatni odcinek nagrałem na początku maja jakoś. Więc minęło trochę czasu, no ale słuchajcie, przeżywałem ten maj. O! Kim wy jesteście? Ludzie. <laughs> I już chciałem właśnie powiedzieć, że cały ten vlog będzie w 4K nagrany, bo tak, bo jest 2022 rok i Kuba mógłbyś w końcu nagrać 4K, więc będzie, ale właśnie się zorientowałem, że moja przednia kamera <laughs> nagrywała w Full HD. Dopiero teraz jest to pełne 4K. Napisałem wam na piachu. No, to generalnie może być dość ten chaotyczny vlog, bo poszedłem sobie na spacer z myślą, że będę nagrywał jutro, po czym sprawdziłem pogodę i okazało się, że jutro może być dużo brzydziej. Czy ja tak mogę nagrywać? Słuchajcie, bo ten kolejny fuck up jest. Miałem włączone słuchawki cały czas i nagrywałem dźwięk z słuchawek, a nie z tego telefonu, więc nie wiem, czy on nie będzie przypadkiem nie będzie trochę gorszy. No. Boże, to tęskniłem za tymi vlogami.
Ale jest przyjemnie w ogóle, słuchajcie, no. Nie ma wiatru prawie. Tu po falach widać. Zatem sytuacja wygląda tak, że jak jutro będzie padało, to zostaną nam tylko te ujęcia, które tutaj teraz, dzisiaj nagrywam w tej ładniejszej pogodzie. Jeśli ktoś wie, jak się odpoczywa w 2 dni, proszę pomóżcie. Potrzebuję wiedzieć. O, jakie oryginalne ujęcie, nie? Nikt nie nagrał jeszcze wody i to w zwolnieniu. Uuu, oryginalne. Jakoś się to poskleja w całość. Łódeczka. Łódeczko. No łódeczka. Halo, poczekajcie, koledzy. Czekajcie, czekajcie. Kurde, mówiłem poczekajcie. Ach, tam. Dobrze. W takim razie pogadam do was. Zawsze chciałem przyjechać nad morze w maju, bo to jest taki zielony miesiąc. Zielona blue. Taki zielony miesiąc i to jest tak, nie ma tu jeszcze tłumów, widzicie, to właściwie mało osób jest. I to jest super. O, i pokazało się słonko. No i którędy, co? Tu? Tu? Może tu? A nie lepiej tu? O, tu też jest ładnie. No. Jak już to oglądasz, no to tak patrzysz i mówisz, o, tu coś tam, tu coś tam, jak to co ty chcesz nam powiedzieć, Kuba, tym wszystkim? W takim korpo języku powiedziałbym, że kuźwa. <laughs> W takim korpo języku powiedziałbym, że koncepcja jest po prostu dynamiczna. Dla tych, co czasu nie mają, pogapić się na taką roślinkę. Proszę bardzo. Może właśnie ta oś czasu tego filmu ma wyglądać dokładnie tak, jak wygląda. I może po prostu tak jest okej. Posłuchajcie.
A ja w ogóle przyjechałem tutaj... Co tak ciemno? To może tak. Ja w ogóle przyjechałem tutaj odpocząć i nabrać sił na kolejne te miesiące. Gdzie ja powinienem pójść? Tak wygląda życie w mieście. Bojack, czy to ty? Ty gdzie ja jestem? Przecież takie palmy? Co? Szybki ten unboxing. Pięknie, bardzo szybko to się otwiera. Co tu mam napisane? You choose the moment, will provide the bliss. Co? Patrzcie, tak to jest napisane, naprawdę. Zajebiste.
I one sobie tak przepływają, przepływają, przepływają. Sytuacja, jaka będzie w ciągu najbliższej doby. No i tu jest ważna informacja.
No, nudne, nie? Takie ładne słońce nad morzem. Ostatki słonka. Nowy dzień, witam. No i co? No i mówiłem, że tak może być dzisiaj. No i co trzeba zrobić?
Jeszcze fusy tam na górze. Patrzcie, jak te chmury zapieprzają. To w ogóle nie jest na przyspieszeniu. Strażnik. Kitku. Pilnuje. Takie tu łódki mają. Troszkę wieje. O kurwa. Znaczy bardzo wieje. Więc raczej do was nie pogadam. Po prostu zasygnalizowałem, że wieje. Te drobinki piasku, nie wiem, czy to widać dobrze. Teraz je widać. Już ich nie widać, bo to są takie porywy. Ale patrzcie, jak spojrzę pod wiatr, co się dzieje? Tak to wygląda, mili państwo. Aaaa! Aha. Będzie mocny żart. Hop. Patrzcie, jak się bawią. Świetnie. Słyszycie to? No właśnie.